I ruszyły. I Momo wychodzi na front. Momo, sukces. Momo, sukces. Na trzeciej pozycji Magor, na czwartej Manta, później Medan, Taranom, Celebryk i stawkę zamyka Purhib. Ucieka Momo, próbuje go dogonić sukces. Momo, sukces, Magor. Momo, sukces, Magor. Momo z przewagą o czterech, pięciu długości nad sukcesem, za nim Magor, później znowu odstęp, Medan razem z Mantą i z tyłu razem Celebryk, Purhib i Taranom. O, już przewaga Momo zmalała, ale wciąż Momo na froncie. Momo, sukces, Magor. Momo, sukces, Magor, Manta, Medan, Purhib, Celebryk i Taranom. Wciąż Momo na prowadzeniu. Momo na drugą pozycję przesunął się Magor. Momo, Magor, poprawia także Manta. Przy wewnętrznej bandzie galopuje sukces. No teraz to już wszystkie razem. I za moment pojawią się na prostej finiszowej. Momo, Magor, Manta, Taranom, Celebryk i Purhib tutaj przechodzi. I Medan, Medan na prowadzeniu. Medan, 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 Medan na froncie, Medan odjeżdża, Medan, Purhib, Manta, Taranom. Medan, Medan, Medan i Medan zwycięża w walce o drugie miejsce. Purhib na trzeciej pozycji Manta.